Siemka wszystkim, tutaj Krolik, wideorecenzent portalu M M O R P G kropka net kropka pl, a to jest wakfu. No, nie pomyliłem nazwy. Wakfu, taki prequel do Fusa, o. I chciałem wam go dzisiaj pokazać, tylko trochę obniżę sobie głośność, bo czuję, że może być słabo z moją słyszalnością. No co, no to porobimy sobie jakieś questy. Pokażę wam co i jak. Monitor, jak tu się dawało. Kompas, potrzebuję kompas. Z tego co pamiętam, chyba muszę zejść do podziemi, że tak powiem. Więc pójdźmy tam. Bo chyba zginąłem w podziemiach ostatnim razem, jak grałem. Oj kurczę, gdzie to te zejście było? No tu niby coś jest, ale... Ale to nie to. Dobra. Trzeba znaleźć... Znaleźć, przepraszam. Yy... Storm Knight. Monitor jest. Dobra. Bo tu generalnie, no co? To M M O R P G, tu się włączał kompas. Ale nie mogę, bo muszę być w podziemiach. Dobra. Wszystko wiadomo już. Tylko nie wiadomo, gdzie się schodzi do podziemi. <laughs> Nie da się powiększyć. Servers. No to jest M M O R P G, no widzicie, takie od góry bajkowe trochę. Nawet śnieg teraz padał. Wczoraj jeszcze tego śniegu nie było. Jak grałem. Wow, można zapalić, tylko trzeba mieć jakiś item. No, dobra. <laughs> Okazało się, że szło zejść. Dobra, moja wina. W ogóle najlepsza rzecz chyba w tej grze. Zaraz wam pokażę. Tylko dojdę, bo pewnie idę do tego N P C-ta, co myślę. Mapa. Dziwnie mi się gra, bo przed chwilą jeszcze grałem w Skyrima. <laughs> To trochę się muszę przestawić, że tak powiem. Jakieś karne jeżyki. Co to jest w ogóle? Aha, to, to jest... Nie, to nie jest ten N P C, co myślę chyba.
Nie wiem, gdzie mnie prowadzi. Się zdaje, że prowadzi mnie do walki, ale nie jestem pewien. No, do walki. Dobra, bo zginąłem ostatnio. Teraz mi się przypomniało. A nie, a no, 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 zginąłem, tak, dobrze, racja, racja, zginąłem. I nie pamiętam, co tu trzeba było zrobić. Bo z nim szans nie mam w walce, generalnie. Zaraz zobaczymy zresztą. To chyba nie ten quest. Ten quest? Tak, muszę go pokonać i uwolnić jakiegoś tam Knighta. No, generalnie gra odbywa się w systemie turowym. O, będzie problem z nimi. Ale trudno. Mamy skille, damy radę. Walczymy po prostu no natury, jak widzicie. Teraz będę ja. No. Yy, jeśli nie widzieliście Dofusa, to zapraszam, recenzja na kanale też jest, nie wiem, z dwa miesiące temu może ją recenzowałem. Tak więc dość niedawno. Dobra, to był błąd. No jest straszliwie podobna, bo to z tego co wiem, to jest prequel do właśnie Wakfu, to jest prequel do Dofusa. Tych samych producentów i wszystko. Mogę się mylić oczywiście, bo to różnie może być. Muszę zobaczyć, czy jakieś potiony są. Dobra. Crafting mi się włączył. No bo ja nie dam rady z nim tak mechanicznie. Dobra, próbujemy. Jak zginę, trudno. Chociaż w sumie ja mam pięćdziesiąt H P, ale... No ale on, ich jest dwóch. No zobaczymy, jak to będzie. Jemu zostało dziesięć H P, mi trzydzieści. <laughs> O, średnio mi się to widzi, ale muszę znaleźć, na pewno jakoś, jakieś potiony są, no kurczę. Może jeszcze po prostu nie dostałem tych potionów. Bo to w sumie no początek gry, no. Dlatego nic nie wiem generalnie jeszcze. Niby powinienem wszystko wiedzieć, bo grałem w Dofusa, ale <laughs> rzeczywistość jest troszkę inna. O, zgin... A, może mi się uda. Jeśli będę mógł go zaatakować, to... to... I właśnie tego nie rozumiem. Czemu teraz turę skończyłem? Eee, kicha. Padłem. No jesteśmy ponownie tutaj. <laughs> Muszę, mi się wydaje, podeekspić trochę. Ale pokażę wam... Pokażę wam tego N P C-ta, o którym myślę. Tylko gdzie on jest? Wakfu. Właśnie klikłem jego awatar, ale chcę go wam pokazać tak wizualnie, że tak powiem. Nie. Może go tu tak znajdę po prostu, gdzie on jest. Dobra, chyba jest tutaj. Bo to jest taki... Może jeszcze jak ktoś nie zczaił, to jest taki żart, czy tam easter egg w sumie. Taki dość konkretny easter egg, że wiadomo o co, o co chodzi. Dobra. Patrzcie na tego robaka, czy nie wiem co to jest. Lata po podziemiach, ma fioletową opaskę, teraz może zobaczcie. Jest zielony i nazywa się Donalangelo. Ktoś oglądał Żółwie Ninja? <laughs> To już chyba powinno być wszystko jasne. To jest parodia Żółwia Ninja, jednego z żółw nin-, Żółwi Ninja, o, źle odmieniłem. Taki easter egg po prostu. To jest dość do-, ważny N P C, bo główna, no, główne questy u niego się odbiera. Więc takie no mrugnięcie okiem w sumie.
Bardzo mi się to spodobało, szczerze mówiąc. Na początku nie załapałem, o co chodzi, bo tak... Mówię, skądś kojarzę ten, ten jakby takiego N P C-ta, ale później się domyśliłem, o co chodzi, że tak powiem. Dobra, trzeba coś... Coś bym, bym, bym zrobić, żebyśmy dali radę tamtemu. Efekt minus sto H P. Nie. Nie wiem, na jakiej zasadzie właśnie to działa. Troszkę. Tak. Co to jest? Aha, to są te już mikropłatności oczywiście. No nie wiem, nie idę tam, bo nie dam rady, więc jeszcze mam drugiego questa. Zróbmy tak, żebym nie patrzył na tego, tamtego sobie wykonam po prostu jak from coś tam. I przeczytajmy może, co tam się... You can have me getting... Dobra. Muszę coś tam zwrócić mu. Muszę mu... A czemu tu mnie znowu prowadzi? Dobra, trudno. Idziemy. <laughs> Spróbujemy jeszcze raz. Jak zginę, trudno. O, mam, mogę rozdać... O. Dobra. Mm. Zaraz, zaraz to zrobimy. Ja już wiem, jak to. Distributę. Zawsze dystrybutem się z jednym kojarzy.
E, dobra, coś dodamy. A, a dodam H P w sumie. Później nie będę musiał dodawać, bo już jak będę wiedział, co konkretnie odpowiada za co, to będę dodawał tamto na razie. Czy mi się wydaje, czy ja nie miałem czasami mieć pomocnika jakiegoś? No, a to, to... Aha. Oczywiście subskrypcja. Jeśli ktoś oglądał moją recenzję Dofusa, to wie, co myślę o tej subskrypcji. Hej, zróbmy darmową grę, ale tak, żebyśmy na niej dużo zarobili. Ja rozumiem, że z czegoś trzeba tę grę utrzymać, ale no... Nie można zrobić mikropłatności w normalny sposób, jak teraz większość produkcji. Tylko muszą zawsze zrobić albo abonament, albo jakieś subskrypcje. Znaczy nie mówię, że każda produkcja, bo większość ma mikropłatności. Ale są takie, co próbują coś w taki sposób ugrać. Ale mnie leją. O, ło, ło, ło. O, nawet widzę, że jakiś progres jest. Bo ma dziewięć H P. Spróbuję go pokonać i po prostu wam powiem, znaczy powiem, po prostu jak... A, żebym się teraz zamieszał. Jak będzie wynik, to zakończymy ten materiał, bo już się trochę długi robi. To chciałem powiedzieć. Ale się skupiłem na walce. <laughs> Dobra. Jest jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Dobra, widzę. O! No i git. I ten mi został. On chyba nie jest... Chociaż w sumie... Kurde. Też jest mocny ziomek trochę. A może mi się uda. Zobaczymy. No jak on mi tyle zabiera, no... Jak on mi tyle zabiera na jedną turę, no to przepraszam bardzo, co ja mam tu zrobić? No i po mnie. Eh, nawet mnie oszczędził jeszcze. Nie, ja już wątpię, żebym ja to wygrał teraz.
Muszę dobić jeszcze jeden level po prostu. Dobra. Trochę expa wbiłem, <laughs> za to, że jednego zabiłem. Dziękuję wam bardzo, że obejrzeliście to. No i zapraszam do recenzji tego wakfu, która będzie na kanale niebawem oraz na m m o r p g kropka net kropka p l. No i dzięki jeszcze raz za wszystko. Na razie.